Siemaneczko, z tej strony Agro Mati, witam w kolejnym odcinku z Farminga dwa tysiące dziewiętnaście na moim kanale. Jak widzicie dzisiaj, co to za traktor, jaka to seria, znajdujemy się na serii e, od gospody do zagrody. W dzisiejszym odcineczku wypożyczyłem od sąsiada, którego wypożyczaliśmy po prostu Valtrę, z którym do akcji wapną, Walce plus prasą klasa. Jak widzicie, powoli belujemy. E, pole to zostało poza odcinkiem skoszone, ponieważ no w jednym odcinku nie urobimy trzech pól, no i dlatego mówię, po prostu skosiłem to pole poza odcinkiem na live, kto był, to pozdrawiam. No, dzisiejszy odcinek to jest taki, że powiem, pff, ostatni odcinek, no mówię, mm, mój jak nagrywam przez tydzień, bo mówię, ja teraz nad morzem. Mówię, od razu zacząłem od, od, na temat od morza, ponieważ mówię, żeby nie zapomnieć, jadę nad morze od poniedziałku. Co w związku z tym? W niedzielę pojawi się film z Reala. W środę oczywiście, jak co środę, pojawi się seria z Kubą, bo mówię, z Lubelskiej Doliny są odcinki nagrane z zapisem, mówię, spokojnie z tym. Czemu nie mogę wywołać belki? O, dobra, wywaliła się. Coś myślałem, coś, coś się stało niedobrego. Wiecie, no dzisiaj troszeczkę późna pora, no ale tak też bywa. Mówię, no dzisiaj raczej cały odcinek poświęcimy i belowaniu, i koszeniu zbóż, ponieważ widziałem, Foshi już czeka na nas. No, dzisiaj też jest mała niespodzianka w odcinku, mówię, zobaczycie później. Nowy nabytek, jaki, mówię, zobaczycie za chwilkę albo później, mówię, to, to się okaże jeszcze. No więc co, powracając do tematu, w środę pojawi się odcinek z Lubelskiej Doliny. W piątek, zawsze wiecie, pojawia się kolejny film, ponieważ mówię, no tak to jest. W piątek pojawi się niespodzianka na kanale, będzie to vlog z Reala. Nagrany po prostu jako pasażer w Marseille, po prostu mówię, mm, rozmawianie z gospodarzem, którego nagrywam. I po prostu mówię, będzie trochę małego głosu, troszeczkę on się powypowiada, mówię, uprzedzam, to jest pierwszy vlog i będzie, mówię, miał katastrofic-, katastroficzną jakość dźwięku, ponieważ no było to nagrywane, mówię, kamerką na głowie, przez którą nic nie słychać, słychać, a po prostu mówię, nagrywałem specjalnie e, dyktafonem na telefon, który trzymałem w ręku, więc mówię, no to też mówiłem, mówię, jak się go dotknęło, to były jakieś szumy, piski, no starałem się, że mówię, było w miarę to. Ale mówię, to jest po prostu taki pierwszy vlog do spróbowania, czy to w ogóle wypali, czy wam by się spodobało. Mówię, bo serii nie będzie z tej, bo no, no nie nagram nad morzem z tej serii, albo na przykład z serii na Wieśniakowie. A mówię, tak to sobie po prostu ogarniemy. No co, ja zasiadam do Fortnite'a i lecimy powolutku ze żniwami. No tak to idzie. Mówię, kombajn jest strasznie cichy. Serio, aż dla mnie aż za cichy ten kombajnik, no ale... No i co ja mówię, a w niedzielę będzie film z Reala, tak, ponieważ mówię, dzisiaj nagrałem odcinek dla was czwartek, na spontanie, po szkole, bo niestety ten tydzień jest tak zawalony, że nie ma czasu ani na live, ani nic, więc mówię, Przepraszam, że tak to jest, mówię, no nauka. Po prostu nauka, mówię, wróciło się po tym święcie majowym, nauczyciele gonią z materiałem, że mówię, jakieś oceny były, żeby wyrobić po prostu z podstawą, no niestety, kurczę, tak się powiem, że tak to nam wyszło. No i cóż, no, no trzeba to przeżyć, a mówię, nie mogę sobie za przeproszeniem spieprzyć ocen na koniec tego roku, bo jest ostatnia klasa gimnazjum, no i oceny w nowej szkole fajnie było mieć w miarę okej. Nie mówię, że jakieś, nie wiem, piątki, szóstki, albo jakieś chociaż w miarę, w miarę. Właściwie słyszę naszego pieska, który jest głośny od kombajnu, tak. O, też nowy nabytek, już wam go przedstawię, bo już dojechaliśmy koło niego. Nowym nabytkiem jest to Zetor siedem siedem jedenaście. Dlaczego taki traktor? W ogóle po co nam drugi traktor? Mówię, udało się troszkę pieniążków nazbierać. No a mówię, nasza sześćdziesiątka, kurczę, no nie będzie wszystko dźwigała. No mówię, na przykład akcja belki. No po prostu potrzebuję traktora do tura, no do przyczepy po prostu nie będziemy mieli traktora, tak samo, no na przykład do tego. Do akcji bapnu, tak mam po prostu jeden ciągnik, a nie będę, mówię, cały czas wypożyczać czegoś od sąsiada. Mówię, w kolejnym odcinku raczej będzie nowy nabytek, w którym po prostu będzie mm, łyżka do sześćdziesiątki, ponieważ wiecie, takiej machinerii jeszcze nie mamy. A wypadałoby zakupić, ponieważ mówię, w kolejnym odcinku raczej zajmiemy się zbieraniem bel. No i raczej to na cały odcinek zajmie, bo chciałem, mówię, wszystkie belki poza, na odcinku pozbierać, mówię, tych belek nie będzie dużo, bo jak wiecie, nie mamy dużo pól. Też no niestety w tym tygodniu miałem, no prawie od tamtej soboty problemy żołądkowe. Po prostu po tym live'ie, co robiliśmy w sobotę, kurczę, zjadłem, no coś na tym live'ie, czy coś w tym stylu, albo w ten dzień, czym się, nie wiem, zatrułem, czy coś w tym stylu, po prostu mówię, bolał cztery dni z rzędu, mówię, dzisiaj czwartek się trochę to uspokoiło, nie bolał ten żołądek, no i po prostu mówię, kurde, nagrywać coś tak dalej z bolącym żołądkiem, skoro się skręcam z bólu, to mówię, też się opat-, to się mijało z celem, dlatego mówię, e, że tak to miałem, mm, zostawiam to sobie na dzisiaj, bo dzisiaj jest na szczęście lepiej, mówię, tabletki, jakieś tam krople, to wszystko podziałało, no mówię, na szczęście, ponieważ mówię, no kurde, jechać z żołądkiem, który po prostu mnie boli na wycieczkę nad morze, a mówię, ja mam tam dziesięć godzin jazdy, bo osiem autem, a później dziesięć autobusem, bo to by było troszeczkę kiepsko. W dzisiejszym odcineczku raczej nie zdążymy wykosić jednego pola. Mówię, pole tamto poza odcinkiem pewnie isper sobie pokoszę, bo nie będę robić trzeciego odcinka ze żniw, bo się nie opłaca, moim zdaniem. Dla mnie tej serii nie było, no bo kurde, jakoś nie miałem chęci. A mówię, przepraszam. Przepraszam bardzo, mówię dopiero ten mroz, więc wybaczcie. Mam nadzieję, to po prostu, mówię, to utnę. Um, co to mówiłem? No jakoś, kurczę, nie, nie miałem po pierwsze jakoś chęci na tą serię, a mówię, jakoś znalazłem tak se chęci. Wieśniakowo jakoś mówię, nie chciałem się znowu tam grać, więc mówię, troszkę mówię, raczej ta seria będzie albo dwa tygodnie z rzędu będzie ta, a potem dwa tygodnie z rzędu wieśniakowo. Myślę, że coś w tym stylu ogarniemy. Mam nadzieję, że spokojnie, bo ta seria wam się nie znudzi, a nie kolejna, bo mówię, tak, dwa odcinki na dwa tygodnie, no i w sam raz moim zdaniem.
Zapraszam, mówię, w tą niedzielę bardzo serdecznie, już teraz zapraszam na nowy film z akcji Wapno, pierwszy na kanale Wapno i wreszcie z Ursusem, tak, wreszcie jakiś starszy ciągnik, tak, dawno nie było starszy ciągnikiem, zapraszam. Mówię, akcja z Ursuskiem będzie, oczywiście mówię, zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na tą akcję, no bo kurde, działo się i nie powiem, że nie, bo film naprawdę bardzo fajnie wyjdzie, bo właśnie montowałem, mówię, mam idealną muzykę, którą po prostu znalazłem w ten sam dzień, co nagrywałem Wapno, a nie, że muszę tej muzyki szukać na szybko, że zdążę na niedzielę, po prostu mówię, znalazłem sobie, mówię, to jest, powiem tak szczerze, aż jestem chętny ten film montować, po prostu aż, mówię, jakbym miał więcej czasu, to bym dziś zaczął, no ale nie, raczej ten film dopiero będę montował w sobotę, bo mówię, jutro, czyli śpiewam sprawdzian z chemii, ja chemii nienawidzę, chemii po prostu nie umiem. No i wypadałoby się coś na to nauczyć, bo jak na razie to mam z chemii najgorszą ocenę z wszystkich ocen, znaczy na koniec roku, tak się powiedziawszy. No co, myślę, że nie wiem, dwa rządki będziemy się też raczej wysypywać na nowe, na naszą e, przyczepkę. No jak widzicie, no w poprzednim tygodniu jeszcze było fajnie, nie było szkoły, był ten weekend majowy i tak dalej, no mówię, pozmieniało się. Mówię, teraz niestety już trzeba do tej szkoły chodzić, już trzeba... To nie ma tyle czasu, mówię, przepraszam, że, że tak tu nie ma jakiejś mega aktywności na kanale, no ale staram się, mówię, te trzy filmy tego dnia były, no głowy z live'ami, live raczej powróci. Kurde, nie wiem. Myślałem, czy jakiegoś live'a się może nie ogarnie, a po prostu będziemy mieli wolny czas swój pokój z kolegą, bo ten kolega po prostu, który będzie miał raczej pokój, bo to się dopiero okaże na miejscu. To już jeden film był, vlog, jak ktoś pamięta z tamtego roku, jak na rowerze jechaliśmy tam, gdzie New Holland jechał z siewnikiem. Mm. Możliwe, że coś ogarniemy. Po prostu mówię z twarzami. Po prostu mówię, to tam jakieś, jakieś pytanka odpowiadał i tak dalej, coś takiego innego. Mówię, no zobaczymy. No mówię, zobaczymy, będzie też pogoda, to może, bo wiadomo, przez ostatnie dni pogoda jest masakryczna. No i no nie mam pojęcia, jak to będzie. I po prostu no nie chcę obiecać, że nie taki vlog się pojawi. Też myślałem, czy nie wiem, po prostu z kamerki i czegoś fajnie nagrać z tego nad morzem na głowie, ale kurde, to mówię, no ludzie no się pruli, że o, nagrywasz mnie bez pozwolenia, jak kurde możesz. Zaraz dostaniesz jak możesz. O, idealnie. Idealnie tutaj fajnie wjechaliśmy, mówię. Na szybkości polecimy po naszego Z S A, tylko sobie ładne zdjęcie walczy, mi się podoba takie zdjęcie. Prima sort takie. No i kurde, też mówię, no nie zawsze pewnie by się pamiętam, bo gdzieś idziemy zwiedzać coś, na przykład, nie wiem, idziemy muzeum zwiedzać, to nie wiem, czy na przykład mogłyby te obiekty być eksponowane, czy tak dalej, albo jakieś kino, mówię, zobaczymy. Mówię, zobaczymy, ale no kurde, no moja kamerka to nie kosztowała, bo tylko sześć złotych, no ale to też jest odpowiedzialność to brać z sobą. Myślałem, czy coś z telefonu nie nagrać, no ale kurde, musiałem jakieś coś, jakiś uchwytny telefon, a takiego czegoś do telefonu nie posiadam, bo no zawsze takich akcji się wykorzystuje kamerkę, tak, no ale zobaczymy.
Nie chcę nic obiecywać, ale mówię, mam taki miałem pomysł, no zobaczymy. Mówię, Zetorek bardzo ładny ciągniczek, mi się naprawdę mega podoba. No mówię, taki w sam raz. Zetora też możliwe, mówię, bo jest tutaj opcja modyfikowania go na napęd, że miał cztery na cztery, jakieś mówię, to jakiś tuz i tak dalej. Mówię, na razie jest w najubogatszej wersji, bo nas niestety, bo mówię, mało pieniążków w ogóle teraz. Nie. Ale zawsze coś, dobre. Kurde, prawie cała przyczepa. Mówię, no jakoś tu idzie, mówię, przyczepkę też trzeba będzie pewnie yy, za niedługo zmienić, bo wiadomo, to przyczepa za chwilę też się rozpadnie. Myślałem, że po prostu mówię, tą przyczepę może kiedyś już po prostu mówię, nie będziemy jej użytkować, na przykład się porozpada. Potem przyczepa będzie, mówię, tylko do bel, a na przykład się kupi jakąś autosankę na przykład do zbóż, tak? Moim zdaniem to jest dość spoko opcja, ale mówię, no powiemy, zobaczymy. No troszeczkę chyba włączę sobie chociaż tutaj pierwsze światło, mówię, trochę mi się tu ciemno robi. A chcę, że mówię, to jednak spoko wyglądało. No w realu też nie kiedyś robię, to wiadomo, późno żniwa. Ma się dużo hektarów, może nie mamy dużo hektarów, no ale mówię, mamy już jutro zła pogoda, mówię, na tej mapie, dlatego trzeba to ogarnąć. Nie wiecie, już jest wapno R C W, bo za niedługo mówię, polecimy z wapnem raczej już za dwa odcinki, chciałbym. Na te pola bym chciał wszystkie trzeba wapnem obwalić, ponieważ kolejny odcinek był, znaczy za dwa odcinki, ponieważ odcinek był, mówię, akcja wapno oraz akcja, zdaje mi się, że tak to ujmę, jakieś gruberowanko, bo chciałem tylko gruber, nie posiadamy żadnej talerzówki, ani nic w tym stylu. No, no też tak bywa. Wiecie co, mówię, troszeczkę żałuję, że nie mam żadnej gwiazdówki z rybiarki. Bo kurczę, ten kombajn, wiecie, strasznie rządki blisko siebie, no i kurde, no fajnie było to po prostu zgrabić na większe rządki. Ja sobie dam po prostu większe światło było na serio, to jest masakra, niby dopiero w pół do dwudziesta, a jednak ciemko. Ciemno troszeczkę, no ale damy radę. Przepraszam, mówię, że w jedenaście minut aż tyle informacji tak szybko powiedzianych, no ale mówię, jest strasznie dużo do powiedzenia, bo mówię, no nie będzie już takiego odcinka informacyjnego w kolejnym tygodniu, dlatego wolę powiedzieć to na szybkości teraz, żeby po prostu potem mówię, nie zapomnieć nic. Choć tak zapomniałem, niekiedy, mówię, niekiedy do filmów takie mam specjalne karteczki, że wypisuję o czym powiedzieć, taki jakby scenariusz, gdzie tego po prostu nie robię, no bo kurde, no nie wiem, w tym tygodniu tak się kiedy czas to mówię, cały dzień wraca się o tej piętnastej szkoły, potem nauka, kurde, chodź się do drugiej spać, bo po prostu się zmęczony, no i po prostu tak te dni niestety wyglądają, więc mówię, no taka akcja, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, niestety. Właściwie mówię, wybaczyć mi. No mówię, kolejnym tematem jest takie coś, czy nagrasz akcję żyto albo sianokosy? Jest mały problem z tym. Jest taka pogoda w realu zmienna, że nie wiadomo. Niby się szkalnie idzie na usługi, ale tam gdzie nagrywam jeszcze mówię, e, ro, właściwie tych pól mówię, jeszcze nikt, No nikt, jeszcze nie skosiliśmy tych pól, nawet nie kosiliśmy, ani nie grabiliśmy, bo pogoda, mówię, i na dzień, jeden dzień jest tego, jest fajnie, mamy, nie wiem, dwadzieścia stopni, <laughs> bo jest ciemno, fajnie, ciepło słoneczko, na drugi dzień leje. Na przykład dzisiaj, dzisiaj po prostu wczoraj ile? Wczoraj fajnie, tylko w dwóch bluzach, a dzisiaj musiałem być znów w kurtce. Jezu, pies przeszedł przez tego. On z piwni, on z, on z piwnicy wyszedł. On z piwnicy wyszedł. Kurde, widzicie? Stójcie, gdzie jest mój pies, bo go tego skosiłem przypadkiem. <laughs> To dobry pieseł. Tego to pies, pieseł Ryszard. <laughs> Też mówiąc, mówię, zobaczymy, co z tym żytem będzie. Mam taką nadzieję, że po prostu jak będę nad morzem, to tego z tym żytem nie wystarczy. No jak wystartują żytem, mówię, no trudno. Po prostu trudno. No ale miejmy nadzieję, że mówię, dopiero jak wrócę z tego nadmorza, chociaż mówię, to żyto już powinno się ciągnąć, bo po prostu zacząłem tak kłosy robić. No i pewnie oby tak nie było, że mówię, poniedziałek pojadę nad morze, i w poniedziałek po prostu pojadę z koszeniem. No i mówię, jak tak, tak się zdarzy, mówię, przepraszam, no ale mówię, to teraz nie zależy ode mnie. Gdyby była lepsza pogoda, to po prostu tego nie by się to żyto kosiło. Mówię, cóż, cóż, no nie ode mnie to zależy, musicie mi wybaczyć. Dobra, znaczy idziemy do zatoreczka, mówię, wysypiemy tą resztkę, bo chyba będzie cała przewaga z tej resztki, mi się zdaje. Ale na tył, bo tutaj na tyle... Dobra, jednak nie będzie. O, odpalam Zetora. A coś drzwi otworzę na ścież. Widzicie, no ładny ten ciągniczek. Ogólnie fajny ciągniczek, polecam taki pak Zetor, naprawdę fajnie, że jak ktoś coś zrobił do tej dziewiętnastki. Ogólnie Zetor jest strasznie głośny, mam nadzieję, że będziemy słuchać. Nie wiem, jak ten Zetor jest skrętem, mówię, od razu przepraszam. Gdzie będziemy to zboże wsypywali? Zboże raczej będziemy wsypywali po prostu, tak się powiedziawszy... Jest jakaś cena na zboże? <laughs> Bo nie ma nie miejsca. No nie, kicha. No dobra, na razie po prostu Zetora sobie zostawimy. Bo raczej mówię, tak, tak nie zdążymy dzisiaj tego wsypać. Mówię, poza odcinkiem kup, kupię, kup, zakupię właśnie łyżkę i po prostu zboże tam zepnę, ten rzepak zepnę do, do końca. Na początku wysypię tej pszenicy, mówię, ogarnę to dobra, gasimy światła, bo to drogie światło Zetora. No i co, my kombajna po prostu zabieramy na kolejne pole. No i zaczniemy po prostu prasowanie tego pola, nie będziemy zaczynali kosić tamtego pola, bo tak nie zdążymy tego i tego zrobić, a bardziej mi zależy po prostu oprasuj, mówię, bo ta prasa jednak, kurczę, coś nowego, nie takie starocie. No lecimy. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Mapka, mówię, jest bardzo mała, ale no fajnie, taki kurde, jakiś tak, tak urzekła mnie czymś. <laughs> Dobra, my tu forsznitka możemy porzucić. No i mówię, lecimy już do Waltry i polecimy od razu z prasowaniem tego pola, bo mówię, nie ma co czekać.
Będę już składami, ponieważ mówię, żeby nie wiem kiedy wypluć belkę, dlatego po prostu wolę iść sobie schodami, gdzie tak, tak troszeczkę tak przejdę to pole ładnie. To, to Valtra ma około sto koni, więc mówię, by dała ta prasa radę, znaczy ta Valtra z tą prasą radę. Ja sobie zawrócę na tym, na, na ulicy, bo to na tej ulicy, mówię, na tej wiosce wszyscy wymarli, tylko ja żyję. Więc co mówię, nie jestem nieśmiertelny. <laughs> No i dobra, pierwsza, mówię, druga beleczka na tej mapie. Zobaczmy, jak to wyszło. Wyszło nie najgorzej, nic nie mówię. Nie jest źle, dobra. Zapiszę sobie grę, bo już mówię. Ktoś mnie ogólnie na poprzednim live pyta, dlaczego mam nawyk zapisywania gry. Jakoś tak. Tak czy czy jakoś tak, kurde. Wolę zapisywać. No tak się chociaż, no mówię. Tak szczerze jakoś wolę zapisywać. No nie wiem, taki nawyk. Mówię, w kilku F P S co się działo, mówię, w dziewiętnastce takich sytuacji nie ma. Ale mówię, wolę jakoś tak spojrzałem tę grę zapisać. Mam wtedy pewność, że nic się nie stanie. Wiem, że to zapisywanie automatycznie, no ale nie ufam mu. <laughs> Ale idzie ładnie. Dość spoko. Mam nadzieję, jakieś takie walki dorobimy na, na, na razie Zetor. Możliwe, że też zakupię jakąś pracę do tora, chociaż no kurde. Pewnie wujku mnie na prasę kostkę, ale kurde, nie chciałbym iść w kostki na tej mapie. Po prostu na tej mapie jakoś nie mam ochoty iść w kostki. Wolałbym okrągłe. Bo mówię, znajdzie jakąś starą prasę i coś się dokupi, ponieważ mówię, no trzeba będzie za niedługo po prostu coś nowego kupić, bo wiadomo. Mm, trochę kiepsko będzie, jakby cały czas się żerowało na kimś i bez swoich maszyn. Mówię, mam plan, no kurde, mówię, bo za niedługo raczej będziemy to się mówię, rozbudow-, rozbudowywać jakieś obory, powstanie tak wszystko. E, raczej to pole po prostu po jedno oborze, jak mi powie, na takiej małej mapie grać nie, ponieważ po prostu mówię, mm, inną mapę użyczę, tylko po prostu to głos po, mówię, wyciągnę. Mówię, no mam pomysł, jak to zrobić, po prostu mam mega pomysł, moim zdaniem, jak to zrobić, to po prostu było w miarę realnie, że po prostu tak mówię, mówię, że się rozwinęliśmy i mówię, też troszkę się wieś pozmieniała, że więcej ludzi, jakieś domy. Mówię, zobaczymy. Mam taki pomysł, bo raczej auto tej mapy nie zrobi V dwa, a szkoda, bo po prostu dał troszeczkę więcej, na przykład sąsiadów, jakiś pól, to według mnie to jest naprawdę dobra myśl. No bo nie jestem autorem mapy, tak więc mówię, nie do mnie takie pytania, ani ten styl, no ale szkoda, szkoda, jednak z jednej strony moim zdaniem szkoda. No i co, no lecimy z tymi belkami, no wiecie, bel-, belek to żadnych tekstur nie zmieniam, dwóch sobie zmieniam belek tekstury, mi się podobają, a mi się to, to sobie zmieniam. Na razie nie mam takiej potrzeby, tak, tak. No i co, teraz sobie jednak zrobimy troszeczkę tego poprzedniaka, że tak to ujmę, znaczy zrobimy, mam taką nadzieję, że zrobimy. Ja to w to wiadę, nie, w ten rządek nie wiadę, dlatego sobie wjadę teraz w rządek. Mm, tylko poprzedniaka do końca zbalujemy. Jakoś ta Valtra strasznie głośno z tą pracą chodzi, no ale życie.
Tak, dobra, tak skręcam, mówię, że ja po prostu wziąłem ten rządek obok i lecimy. No, rządki są strasznie małe, więc no, jakoś nam to idzie. Mówię tak, skończymy do pole i raczej zakończymy odcineczek. Bo co tu więcej? Fajne dźwięki ma ta praca, podoba mi się. No i co ja mam powiedzieć? Mam nadzieję, że będziecie tęsknili, bo mówię, troszkę beze mnie będziecie musieli powiedzieć, ale mówię, aktywność na kanale w żadnym wypadku nie zmaleje, mówię, bo są filmy wystawiane na, na YouTube jako prywatne, tylko potem po prostu się z prywatnego na publiczne, no, no i film jest na YouTube, tak, miniaturka, mówię, też są wszystkie dane na telefonie, a też miniaturki, więc mówię, jak coś to spoko. Mówię, no damy radę, będzie okej, mówię, nie zrobić przerwy, chociażby się przyda, bo tam przerwy na YouTube nie było, chyba nie miałem jeszcze w życiu. Ale mówię, no czemu jak jest wszystko w porządku, mówię, nie mam powodu, dlatego tej przerwy też nie będzie, będzie wszystko w porządku. No damy radę, damy radę, no mówię, postaram się, żeby jednak to wszystko ogarnąć. Więc zapraszam, mówię, pamiętajcie na ten nowy film w niedzielę. Też zapraszam, kto nie widział nowego filmu z talerzowania z tobą Masaja, bo tam też się trochę działo. No i cyk, beleczkę wypływamy, tak. Wiecie, no fajnie to widzicie, taki rozpacz nędzy, no widzicie, obraz nędzy i rozpaczy. <laughs> Na pewno będzie fajna akcja zbierania tych belek, kurczę, nie mogę się nawet doczekać jej, bo jakoś kurde będzie coś fajnego, coś takiego innego, tak, bo mówię, tu jeszcze się zbieraniem belek się nie zajmowaliśmy, bo tak jak się nie było, mówię, ani sianankowców, ani nic w tym stylu. No raczej to pole, na którym nas po prostu jeździmy, pójdzie na rzepak, mi się zdaje. Pójdzie to po prostu pole na rzepak, a no mówię, wszystkie chyba pola pójdą po pszenicy na rzepak, a te co były rzepakiem, to pójdą na pszenicę, <laughs> tak się wymienimy. Mówię, bo jakiejś dużej różnorodności nie zrobimy, bo jako idę na razie w dwie rośliny. No chyba jakiś owiec albo jęczmień, mówię, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Mówię, jeszcze ładny omijaczek, no mówię, skończymy odcineczek, zrobiłem to co chciałem, mówię, udało się, więc dziękuję. Groże, nic złego nie stało, co. Ja się z wami żegnam, jeżeli się spodobało, zostawcie łapeczkę do kolejnego odcinka i ja się z wami żegnam, elo, na razie, trzymajcie się, cześć!